Siema, tu Wahacz. Zapraszam na krótki film z mojego również krótkiego przedpremierowego kontaktu z nową hybrydową Toyotą Corollą, która w wersji po liftingu pojawi się w Polsce na początku 2023 roku. Program wydarzenia nie pozwolił na przygotowanie przeze mnie jakiegoś większego testu, zatem skupię się na tym filmie na przedstawieniu tego, co w Corolli będzie nowego. Startujemy! Jeśli chodzi o wygląd nadwozia, to nie ma co się spodziewać trzęsienia ziemi, ponieważ mamy tutaj do czynienia z klasycznym liftingowym podejściem do tematu i lekkim zmodyfikowaniem zderzaków, które w egzemplarzach testowych były jeszcze zamaskowane, zmieniony został również wzór lamp, dodany nowy kolor do wyboru i to właściwie tyle. Toyota Corolla obecnej generacji debiutowała na rynku w 2018 roku i jak na samochód tej marki cechowała się ona naprawdę przyjemnym dla oka projektem nadwozia, zwłaszcza w wersji hatchback i nic się od tego czasu według mnie nie zmieniło, zatem większe zmiany nie były tutaj potrzebne. Projekt wnętrza też nie uległ zmianom, ale za to sporo wydarzyło się w temacie multimediów, ponieważ chociażby system inforozrywki zyskał zupełnie nowe oprogramowanie i większy ekran 10,5 cala, co poskutkowało eliminacją fizycznych przycisków po bokach. Nie każdemu ta zmiana przypadnie do gustu, ale już samo działanie systemu oceniam jednoznacznie pozytywnie, ponieważ po pierwsze w końcu dostaliśmy szatę graficzną pasującą do współczesnych czasów. Po drugie, całość działa naprawdę szybko, co pozytywnie wpływa na wrażenia z użytkowania, a po trzecie, prostota obsługi nie uległa pogorszeniu względem poprzedniej wersji systemu, zatem połapanie się w nim mnie przyszło bardzo szybko. Dodając do tego wsparcie dla usług w chmurze czy zdalne aktualizacje oprogramowania nawet podczas jazdy, dostaje się znacznie lepsze niż wcześniej rozwiązanie. Kolejną zmianą jest nowy zestaw wskaźników, który teraz może być w pełni oparty o ekran 12,3 cala bez fizycznych wskazówek po bokach. Podobnie jak w przypadku ekranu środkowego, na zegarach dostaje się bardzo dobrą jakość wyświetlanego obrazu, a także responsywność działania. Mamy też tutaj rozsądne możliwości personalizacji, ponieważ modyfikować można zarówno to, co będzie z lewej i z prawej strony, a także na środku i dodatkowo można zaprogramować kilka kompozycji, a później szybko się pomiędzy nimi przełączać. Żadnych przydatnych informacji tutaj nie brakuje, a dzięki odpowiedniej ilości przycisków na kierownicy obsługa jest prosta, bo zegarami steruje się całym krzyżakiem z lewej strony, mamy też oddzielny przycisk wstecz. Najwięcej modyfikacji zaszło jednak w układzie napędowym, ponieważ w 2023 roku pojawi się on w Corolli w nowym wcieleniu i o ile cały samochód przeszedł tylko lifting, to Toyota napęd postrzega jako kolejną generację. Wpływa na to chociażby fakt, że hybryda zyskała mocniejsze akumulatory, jednak o bardziej kompaktowych wymiarach. Mamy też nową jednostkę sterującą pracą całości, nowy silnik elektryczny oraz również nowy olej redukujący straty mechaniczne. Przekłada się to na możliwość większego czasu spędzanego w trybie elektrycznym i też lepsze wrażenia z jazdy, ponieważ w Corolli od 2023 roku znajdzie się też inaczej zaprojektowany pod kątem reakcji pedał gazu. Dotychczas ze względu na obecność bezstopniowej skrzyni ECVT po wciśnięciu gazu obroty nieraz utrzymywały się na jednostajnym poziomie, co nie było może jakieś bardzo dokuczające przez dobrą kulturę pracy benzyny i też charakter samochodu, który nie skłaniał takiego ostrego przyspieszania, ale jednak było to odczuwalne i nie poprawiało wrażeń z jazdy.
Teraz dzięki mocniejszemu silnikowi elektrycznemu obroty podczas przyspieszania mają być o 300-500 mniejsze, dzięki czemu efekt tego powiedzmy piłowania silnika będzie dyskretniejszy, a w kabinie ma być ciszej. Nie cierpi na tym jednak dynamika, ponieważ mocniejszy silnik elektryczny będzie mógł wziąć na siebie większe obciążenie. Wzrost jego mocy oznacza też intensyfikację początkowej i natychmiastowej reakcji na wciskanie prawego pedału, bardziej zbliżającej hybrydową Corollę do pełnych elektryków. Jazdy testowe były dosyć krótkie, ale ciekawie zaprojektowane, ponieważ w powtarzalnych warunkach można było sprawdzić zachowanie Aurisa, Corolli z hybrydą poprzedniej generacji oraz w najnowszej wersji. Udział jazdy w trybie elektrycznym był mierzony dla każdego auta i wynosił odpowiednio 68, 72 i 80%, a gdy przejechałem się kawałek w normalnym ruchu tą najnowszą wersją, bez ekodrivingu i przestawiając samochód czasami do nagrań, to na komputerze pojawiło się 77% jazdy elektrycznej i spalanie w okolicach 5 litrów. Czuję się też trochę ostrzejszą wstępną reakcję na gaz i fakt mocniejszego silnika. Nie jest to nic zmieniającego zupełnie wrażenia, ale pozytywna ewolucja jak najbardziej. Nowe Corolle pojawią się w salonach na początku 2023 roku, a gdyby ktoś potrzebował tego modelu od ręki, to polecam przyjrzeć się ofercie partnera Wahacz TV, czyli firmy Carlis Polska. Można tam chociażby znaleźć egzemplarz w wersji Comfort i z niezelektryfikowaną benzyną 1.5 o mocy 125 koni mechanicznych za około 100 tysięcy złotych. Przechodząc na kwoty netto i przyjmując 20% wpłatę własną, czyli 14 722 zł, czteroletni okres leasingu oraz wykup końcowy 30%, co daje 22 083 zł, miesięczna rata wynosi 1166 zł. Link do oferty wrzuciłem w opisie filmu, a Corollę dorwać można na carlispolska.pl też w wynajmie długoterminowym. I to wszystko, co przygotowałem z kontaktu z nową Toyotą. Dziękuję za uwagę. Jeśli ktoś chciałby przeczytać o tym modelu mój tekst, to zapraszam na motopodprąd.pl, gdzie się on gościnnie pojawił. Link wrzuciłem też w opisie filmu. A jeśli komuś ten materiał wideo się podobał, to zapraszam do dania mu łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zachęcam również do subskrypcji kanału, jeśli ktoś nie ma, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie.